Hej, hej, witam, hej, hej, witam, witam was bardzo gorąco. Wprawdzie tutaj jest bardzo gorąco w te <laughs> zimne dni. <laughs> Jak widzicie, następny odcinek nagrywam. E, tutaj zmieniłem tą puchę, <laughs> bo tamta się przepaliła. E, ogień jest dość mocny. Gdzieś tam e, daleko, jak, jak widzimy, jest ten e, jeszcze taki niebieski płomień, który po prostu ten, ta, ta, ten, ten wodór tam się nie przetwarza. Po prostu ta woda się tam zwyczajnie nie, że tak powiem. O, teraz nalewam wody. Mam tutaj taki <laughs> taki lejek, o. <laughs> Nalewam wody i jak widzimy, o, zmieniła się struktura błękitu, już nie ma za bardzo. Trochę się przekrzywiła ta puszka, bo mi się tu wszystko topi. Te druty są, jak wiecie, stalowe. I tutaj tu się wszystko zwyczajnie topi. O, światło mi zgasło. No ale mimo wszystko widać ogień, nie? Żar jest niesamowity. Więc w ten sposób spalam wodę, że jak widzimy, nalewam ją do takiej puszki i ta, w tej puszce ta woda paruje i tam rzucę, leci na ten, na ten ogień i, i z tym ogniem wylatuje tutaj na zewnątrz poprzez wentylator, dmuchawę, tak, która jest z tyłu. Są to zwykłe grzejniki gazowe. Powiem tylko tyle, moi drodzy, że spójrzcie na białość płomienia. Nigdy taki biały płomień nie jest z, z gazu propan-butanu, a jedynie, jak wiemy, z e, z palnika tlen e, i propan-butan, tlen propan-butan, czyli jak domieszamy do, do propan-butanu tlen, czy, czy do acetylenu tlen, to możemy takim ogniem o wysokiej temperaturze po prostu zwyczajnie, moi drodzy, widzicie jaki duży, możemy spawać al, albo drut po prostu ciąć, nie? Czy stal ciąć normalnie. Także tak jak widzimy tutaj ta, gdyby nie było tego wentylatora, to by się tu ta pucha całkowicie stopiła w tej temperaturze. No i co tu mogę powiedzieć? Widzicie, drut się już tutaj przetopił. Ja tu próbowałem to połączyć, ale nie udało się.
I w sumie to tylko ten drut tutaj, tutaj nakierowuję, tak podtrzymuję tą puszkę, muszę to jakoś inaczej umocować. Możecie sobie to w różny sposób tam skonstruować, to jest żaden problem, można jakieś tam w górze otworki dodać jeszcze do puszki, nie? Nie na dole, bo ta, bo ta ciecz wypłynie, ale na górze, tak? To może spowie-, po-, spowiększyć ilość tego wylotu gazu, nie? Znaczy tego razem e, e, wodoru, z, bo, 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 bo woda zamienia się w ponad tysiąc stopni, jak ma, to zamienia się w wodór i tlen. E, dwa atomy wodoru, jedna cząsteczka tlenu i mamy ładunek palny, który można podwyższyć nam temperaturę takiego grzejnika bardzo mocno, z racji tego, że wodór spala się w temperaturze trzy tysiące sześćset stopni, a ta temperatura jest, jest po prostu no, znacznie wyższa niż zwykłego gazu, moi drodzy, propan butanu. I jak już tutaj widzicie, spójrzcie, że już się ta woda wypaliła, wypala się już praktycznie nie ma ten, to zobaczcie, że płomień z powrotem robi się niebieski, czyli taki typowo gazo-, gazowy, tak? Jak widzicie, że już się zrobił niebieski, czyli już temperatura spada. No ja, ja to już tu odczuwam, że tam te, ta, ta temperatura jest niższa tego, że tak powiem, ognia, prawda? I z-, zwróćcie uwagę, ja to spróbuję, czekajcie, o, ruszę puszką, tam gdzieś jeszcze jest ta wo-, trochę tej, tej wody, być może w tej puszce, ale zwróćcie uwagę teraz. Płomień jest niebieski. No i cóż, mam tutaj, o tu mam tą wodę, nie, w butelce. O, taka widzieć, nie widać tej butelki, dobra. No nieważne, chodzi o to, żebyście patrzyli na płomień. I ja teraz, jak widzicie, jest niebieski, nie? Ja teraz spróbuję tam nalać i będzie taki wystrzał. Ten wystrzał świadczy nie o tym, że no zachodzi jakaś ewidentna reakcja wybuchowa już, tak? Czyli ta temperatura bardzo wysoka powoduje już wybuch tego wodoru, który, tej wody, która zamienia się w tlen i wodór. I to już jest wybuch. I zobaczcie, zwróćcie uwagę na płomień i na niebieskość, że ta niebieskość będzie znikała, czyli podwyższy się temperatura. Zniknie niebieskość i będzie płomień bardzo taki, że tak powiem, czerwony, tak? Albo biały, taki bardziej biały. Spróbuję tam jakoś nalać i patrzcie na płomień. O, nalewam.
Nalewam. I zobaczymy, co tu się wydarzy. Zobaczcie, o, zmienił się płomień. To jak poruszę tą puszką, to, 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 to zaczyna tam bardziej, bardziej się po prostu rozpraszać ta woda. O, aż strzał był w tej chwili. I zobaczcie, jaki jest, jaka jest różnica. O kurczę, o teraz wylała się woda, ale zobaczcie, co się stało. Przekręciła się ta pucha cała i wylała się woda. Dobra. No nie umocowałem tego jakoś. No i tyle. Muszę to jeszcze poprawić, umocować i dopiero będę dalej eksperymentował. Mi się wydaje, że podanie nawet, już mam tu dosyć tego, tej temperatury, na razie wyłączę. Zobaczcie, jaki czerwony drucik. Wiatrak jeszcze zwieje. Wyłączam wiatrak, żeby mnie było trochę słychać. I jakieś światełko włączę. I chcę powiedzieć, moi drodzy, że tutaj ta pucha, bo ja już ją zmieniłem, bo tamta się rozleciała całkowicie. Tu się wszystko, że tak powiem, o, jak słyszycie, jeszcze szumi i parę widać. To znaczy, że jeszcze odrobina, odrobina tej wody tam zleciała z tego lejka mojego. <laughs> No tak czy inaczej, gorąco się w pomieszczeniu zrobiło. No i cóż, to rozwiązanie jest bardzo ciekawe. Trzeba dalej myśleć, żeby poprawiać stan parowania tego po prostu tej wody, czyli jak zrobić, żeby tej pary było więcej. Może macie oczywiście swoje jakieś pomysły ciekawe. Chcę powiedzieć, że temperatura znacznie odczuwalna jest po wydmuchu i jak to jest dobrze zrobione. Na tamtej chyba krótki, krótszej tej puszce, co miałem kiedyś, to było jakoś tak lepiej, mi się wydaje. Teraz jest jakby troszeczkę gorzej. Tak się zastanawiam jeszcze, że można by zastosować puszkę w puszce. Czyli powiedzmy, no na przykład rurę w rurze, nie? I na przykład ta woda zlatywałaby gdzieś tu z góry, powiedzmy do dołu, nie? I zlatywałaby już na taką płaszczyznę gorącą wewnątrz, bo wiadomo, um, Ta wewnętrzna by się nagrzewała od środka tym palnikiem. Do środka ta energia cieplna by wlatywała. I może warto by było tu zrobić jeszcze właśnie przelot z tej strony tej rury wewnętrznej, wylot tutaj z tej strony, żeby ta środkowa się nagrzewała i, i a to, ta rurka mocująca, warto by było pewnie, żeby ją zastosować gdzieś tutaj na środku i żeby ten, e, ta woda zlatywała po prostu przez tą puszkę i prosto na, na tą drugą rurę wewnętrzną, nie? A tutaj, żeby to było szczelnie zamknięte, tak? Z tej strony, żeby było za, zamknięte, tylko w środku ta rura wewnętrzna by była otwarta. Przelot by był w tą stronę. Żeby ta energia cieplna, która leci z palnika, żeby ona tutaj dawała radę, nie była blokowana tam w środku, tylko żeby cof-, wylatywała tutaj na zewnątrz i wtedy będzie nagrzewać tą wewnętrzną rurę, e, powiedzmy. No i cóż, e, mm, jak z tej strony będzie taki, taki pasek wokoło tutaj, nie? O, w tym miejscu powiedzmy jakiś taki pasek zamknięty wokoło, prawda? O, widzicie, to się wszystko rusza jeszcze, bo, bo to mi się odłączyła ta, ten drut się przepalił. To, yy, to wydaje mi się, że wewnętrzna ta komora, która będzie, a z drugiej strony by było to otwarte, nie? Bez tego, bez tego zamknięcia tutaj tych dwóch rur, nie? Ta rura w-, środkowa by była przelotowa, no i wiadomo, pomiędzy dwiema rurami tu zamknięcie musiałoby być na okręgu. Tak samo, a z drugiej strony już otwarcie, nie? I w tym momencie jakby skapi-, skapywała woda, powiedzmy tą rurkę byśmy, o tą rurkę by się podłączyło, wiecie, o tutaj gdzieś, powiedzmy na środku, to ta para zlatywałaby nie na zi-, nie na dół, na, na sam dół tej puchy, tylko leciała na, skapywałaby na, na tą rurę tam wewnętrzną, która by była już bardzo też gorąca i ona by e, mogła oddać większą ilość, mm, po prostu parowałaby te, na, na, to skroplenie się na tej rurze tej wody, powstawałoby już na tej rurze wewnętrznej parowanie. Mało tego, na dolnej pojawiłoby się też parowanie, ze względu też na to, że, że dolna też będzie gorąca, ze względu na to, że ogień jest o, na, w okręgu. Także znowuż mi światło zgasło. Także yy, tam czujnik mam akurat teraz włączony, dlatego że To, to ta rura chyba wewnętrzna poprawiłaby sytuację parowania, czyli zwiększyłaby ilość tej pary, co, co w konsekwencji y, dałby jeszcze lepszy efekt spalania wodoru, tak? Bo nie chodzi o to, żeby gazu wywalić jak najwięcej, tylko żeby wody wywalić jak najwięcej. Czyli spalić tej wody jak najwięcej, zamienić ją w tlen i wodór. Są różne śmieszne teorie oszukańcze, które was kierują w ogóle w zupełnie innym kierunku. Jak nie rozumiecie tego, to trzeba by było spojrzeć, powiedzmy, na, na ten na palnik, który człowiek pewien zrobił palnik i spala wodę. On tam prezentował to na, na jakichś targach i widać było, że tam po prostu pali się zupełnie całkowicie sama woda. Podniesiona do wysokiej temperatury woda e, powyżej tysiąca stopni e, zaczyna po prostu e, zapalać się i w tym momencie e, następne cząsteczki wody zapalają się od tych, które się już palą. E, I to powoduje, że mamy idealnie czyste paliwo, które po prostu ten, poszukajcie sobie tego filmika, a nie to ja z, z, jakiś link do tego filmiku gdzieś tam dorzucę do filmu w, w późniejszym czasie, tak? Bo teraz na, naprawdę nie mam czasu. Życzę wam, no święta już, także życzę wam wesołych świąt, y, wszelkiego dobra. Y, I cóż, y, widzicie na pewno na miniaturce, bo pewnie wrzucę miniaturkę taką, na której widać różnicę pomiędzy ogniem tym, który jest na tym filmiku, różnicę płomienia, czyli błękitny płomień, a płomień bardzo taki jaskrawy, czyli mm, świadczący o tym, że jest duża ilość tlenu. I, i tak jak to jest, fachowcy ci, którzy mają palniki propan, butan, tlen i nimi, tymi palnikami tną stal, wiedzą, że ten płomień z palnika mają biały. Taki biały aż. I ten biały płomień ma bardzo wysoką temperaturę spalania. I taka temperatura, tylko tutaj większy, wiel-, w wielkiej ilości, wiecie, pojawia się tutaj w tym grzejniku. Tylko że widzicie, palnik nie ma wiatraka z tyłu i dlatego ta temperatura dochodzi do tak dużej, yy, dużej yy, yy, po prostu siły, że potrafi po prostu zwyczajnie ciąć stal. No to musi być ewidentnie około trzech tysięcy stopni, może nawet więcej. Także E, także tam nie ma palnika i, i tnie się stal. Gdyby tutaj nie było wiatraka, znaczy tam nie ma <laughs> wiatraka i, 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 się, i się stal tnie bez problemu. A tutaj jest wiatrak, no i ta temperatura, energia cieplna po prostu jest wyrzucana na zewnątrz, dlatego momentalnie szybko nagrzewamy pomieszczenie, nie? E, także zademonstrowałem. To jest zwykły taki grzejnik, jak ktoś tam jeszcze nie widział, to jest taka rura, to jest taki grzejnik o byle jaki e, gazowy, nie? Na gaz, o tutaj o propan butan, nie? Zwykły gaz, nie? No i widzieliście, jaka temper-, jaka, jaki płomień jest, kiedy jest niebieski, a jak, jak do, dolejemy wody, tu jest lejek, to, to jaka jest temperatura po prostu, jaki jest wylot. Temperatury nie zmierzymy, bo to są różnice strasznie w, w momencie nalewania, w tym parowaniu tego punktu. Punktu w najwyższej temperatury nie, nie da rady za bardzo y, sprawdzić, bo zanim się nagrzewa termometr, on spada temperatura, znowuż y, trzeba było dojść do, do stałej temperatury w, w zwykłego płomienia, później sprawdzać po dolaniu wody, no niby może by się dało, ale to nie jest takie hop siup. Y, bo zanim woda skropli się, to znaczy spa z tymi kroplami spłynie, y, zanim zamieni się w parę, to moi drodzy, to się jakaś ilość mniejsza, większa, później większa ilość tej pary się tworzy i mogą być różnice w pomiarach. Także, także ja na razie tego nie mierzę, ja mówię wprost, że widać po prostu nawet strzał taki, taki strzał. No to takiego syrczenia, takiego, wiecie, no po prostu e, zwyczajnie jaka, jakieś powstawania jakiejś, no i innej struktury spalania, nie ewidentnie, nie. Każdy strażak wie, że jak nie ma zbyt mało wody, jak, jak, jak ma zbyt mało wody, a jest zbyt duży płomień, to, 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 to nie łapie się i nie, nie, nie ten, nie, nie gasi, nie, bo, bo jeszcze bardziej rozpali. Także no wiecie, jaka jest sytuacja. Pozdrawiam serdecznie, wesołych świąt życzę, wszystkiego dobrego w nadchodzącym nowym roku, spełnienia marzeń najskrytszych. Niech będą takie realne i jasne jak słońce. Walduś, tobie też wszystkiego dobrego. Wszystkim kolegom, znajomym, przyjaciołom, koleżankom. Pozdrawiam was serdecznie. I tym, którzy byli kiedyś blisko mnie, też wam życzę wszelkiego dobra. Co było, to było, zapomnijmy o jakichś tam niesmaczkach.
Wszystko jest mm, z mojej strony czyste. Nie chcę żadnych myśli złych i tak dalej. Pozdrawiam Was serdecznie. Wybaczam wszystko i proszę o wybaczenie. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć.